Halo? Ej, jak to działa? Gdzie to jest kurwa czat? O, zajebiście. Elo. Siemanko. Ja se na szluga idę. Zobaczymy, czy dobijemy 100 widzów na Facebooku, na grupie. Siemanko widzowie, co tam słychać? Ej, trochę może być chujowa jakość w sumie. Ale to Facebook. Siema Jakub. Ej, poczekaj, napiszcie raz, dwa, trzy. Co robię? Poczekaj, zobaczę, jakie jest opóźnienie. Ty mordo, jak to jest kurwa... Jak to jest opóźnienie jest chyba z 20 kurwa sekund. O co chodzi? Siema, siema. Siema Kasper Migdał. Kurwa, mamy 100 widzów. Partner na Facebooku. No piękny wieczór, chłopaki. Ja ogólnie się chciałem odpalić sobie szluga. Życzyć wam wszystkim wszystkiego najlepszego. I do zobaczenia w sobotę. Mordo, tu jest kurwa 30 sekund opóźnienia. Jest kurwa tragedia. Siema Filip. Spuchłem? Wiem, wiem mordo. Wiem, o, bo to ja wam coś pokażę kurwa, bo zrobiłem. Zrobiłem pastę dzisiaj z... Powiedzcie, jak to wygląda. Czemu się tak spasłem? Stary. Bo grubi ludzie ubierający się na bogato wyglądają zajebiście. Dobra. A, nie ubieram się na bogato. O, kurwa, a. Dobra, jebać. Poczekajcie. Dobra, kurwa, potrzebuję wiedzieć, jak to kurwa wygląda. Widzowie, jak to wygląda? Dobra, trzeba to kurwa sprawdzić, czy to jest do jedzenia. Nie ma 30. Ej, właśnie, w ogóle jak wam się podoba nowa kuchnia, bo wam nie pokazywałem, chłopaki, kurwa, zobaczcie. Nowa kuchnia jest, kurwa. No, wiadomo, stół, kurwa, stary, co nie, ale do wyjebania. I w ogóle jaka kurwa opcja, zobacz. Tu mamy na picie, tylko nie wiem, dlaczego to jest kurwa marchewka. Trochę to jest pojebane. Tu mamy kurwa No, zamrażalnik. A tutaj nie pokażę, co mamy. Dobra, gitara. Cement? Gdzie kurwa cement? To nie jest cement, stary, zobacz. Widzisz? O kurwa, ty. Ty, ale to taka ma być. To tak ma być chyba, co nie? Bo to jest pasta, kurwa. To jest pasta, ona powinna tak się trzymać. Tak mi się wydaje. No dalej, kurwa, nie chcę spaść. No, coś, kurwa, jest nie hello. Ale to chyba dobrze, tak powinno działać. To co widzę? Ej, to mnie to wkurwia. Ty, gdzie można odpalić? Ty, jest opcja odpalić streama na... A chuj, odpalimy w sobotę. Bo to jest kurwa, mówię, z minuty opóźnienia jak nie lepiej. Jest kurwa grubo. Dobra, idę sobie opierdolić. Gdzie Cysia? Cysia nie ma stanika, więc Cysia powiedziała, że się nie będzie pokazywać, tu teraz tankuje w Lola. Więc za bardzo kurwa nie może. Dobra. Dobra widzowie, więc tak. Do zębów? Nie, to jest do jedzenia. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Zjedz to? No zjem. Co sądzę o banie? Z tego co słyszałem, to podobno nie jest perm, widzowie. Więc kurwa wiecie, będzie lipa. Dobra, mamy chleb orkiszowy i idziemy to na... Więc w sobotę streamek o 18, bo jutro się widzę chyba z dziadem, ale to z dziadem nie odpalimy, bo z dziadem musimy porozmawiać. Ty! Kurwa, ość. Ja pierdolę, nie fajnie. Siema Wiktor. Siemanko. W sobotę stream IUB Aniołka? Nie no kurwa, raczej nie, raczej nie. Cześć Kuba, cześć Maciek. Cześć Piotrek, cześć Filip. Jak nie perm? No tak słyszałem, tak podobno Japczan mówił, że nie perm. A, to nowe mieszkanie? Nie, to nowa kuchnia, mordo. To nowa kuchnia. Zobacz, elegancko. Tylko wiesz co mnie wkurwia, że mamy trzy kobiety w domu. I trzy kobiety to się równa tak. Ja pierdolę, stary, zobacz, kurwa, szklanki. No, kurwa, ja korzystam z jednej szklanki, z tej, widzisz? Z czarnej szklanki. <gasps> Właśnie, pokażę wam co kupiłem, kurwa, czekajcie. Ale jestem, kurwa, gruby, ja pierdolę, zaraz wracam.
Dobra, kurwa, jestem. Widzowie. Kurwa, nie piszcie N-worda. Kupiłem, kurwa, maskotkę, jak dostałem perma i śpi codziennie, kurwa, ze mną i jest ze mną w pracy. Jako maskotka Orange. Więc kurwa w sobotę też będzie. I gitara, sobie pierdolę kanapkę. Trzymaj. No no. Powiem tak. W kurwę się mi przytyło, bo w kurwę się opierdalam. Ale wiecie co? Byłem u lekarza i powiedział, że wszystko w porządku, tylko się mam do siebie wziąć, kurwa, bo się w ogóle nie ruszam. Zajebiście. Ja nie widzę czatu. Dawaj na wagę? Nie mogę. Patryk Zawadzki ogląda streama. Cześć Pajalok. Siemanko Pajalok. O kurwa. Kurwa. Cześć Pajalok. Fajnie, że wpadłeś na streamka. Kiedy umban? Jaka waga? 85 kilo. No, normalnie. Dobra. Zobacz, jak jestem chudy, kurwa. Widzisz? Dobra. Dobra, widzowie, bo ja spierdalam. Muszę iść. Pytanie do was, o której chcecie streama w sobotę? Streama zrobimy na YouTubie. I chuj. Streama zrobimy na YouTubie, tylko muszę się dowiedzieć, co mogę na YouTubie, kurwa, robić. Spoko, Jakub, spoko. Odpaliłem się, mam dobry humor. O kurwa, ale się przytyło. Co ty jesteś, Snacks? Nie, to on jest Snacks. 200 widzów na Facebooku. To i tak więcej, kurwa, niż Paja miał na Facebooku. Kurwa, pokczamp. Jeszcze szybki szluk i można iść. Zajebiście. Sobota o 18. Dobra. Wszystko. Ty, nie wiem, gdzie fajki położyłem.
Nie no widzowie, kurwa, a ja powiedzcie. Powiedzcie, widzieliście w ogóle nowy regulamin na Twitchu? Jak to będzie wyglądać, że nie możesz nikogo kurwa obrażać? Sprawdzać ich profilu na streamie na Twitchu? Ja pierdolę, ale pizda będzie. Ale pizda będzie. Dobra, ty, ale gdzie są moje szlugi? No nieważne. Nieważne, widzowie, fajnie. Ale wkurwia mnie to trochę, że ten czat jest taki rozjebany, bo to jednak Facebook, co nie? I widzę, kurwa, jak nazwiskami mi piszecie. Zjebany ten Twitch, no trochę ta. Dis wrócił, robić mamonę. Dobra, chłopaki. Ryszard, jest stówka, jest stówka, dlatego będziemy zbijać. Ale nie, nie ma tragedii. Chłopie, ja teraz potrafię, kurwa, takie rzeczy odpierdalać, że to jest powiedzenie. Dobra, widzowie, spierdalam. Do soboty. Ej, ale fakty, ile myślicie, że ważę? Kurwa, ile mogę ważyć? Nie wiem, kurwa, trochę sporo. Trochę sporo chyba. Kończę, kończę, kończę. Nora.